Cześć! Dzisiaj przygotowałam dla Was kolejny filmik z zabawkami fidget i tym razem będą to dwa różne Simple Dimple. Ciekawa jestem, który Wam się bardziej podoba, więc po obejrzeniu filmiku dajcie mi znać w komentarzu. No to zaczynamy. Do zrobienia pierwszego Simple Dimple potrzebna będzie przezroczysta taśma klejąca. Ucinam kawałek i kładę ją klejącą stroną do góry. Teraz przyklejam do tego drugi kawałek taśmy, klejącą stroną w dół. Mam teraz taki kawałek folii. Robię to jeszcze raz. I teraz użyję takiej linijki z kółkami i na każdej folii narysuję dwa kółka. Używam do tego markera permanentnego, on się nie rozmaże. Teraz te kółka wycinam. Tak one wyglądają. Każde kółko teraz trzeba naciąć wzdłuż promienia. W ten sposób możemy zrobić z tego stożek. Używam przezroczystej taśmy klejącej, żeby ten stożek tak skleić. I jeden jest gotowy. Zrobię to samo z trzema pozostałymi. Gotowe? Te stożki powinny tak łatwo się ze sobą łączyć. Teraz potrzebny będzie jakiś kartonik. Kładę na nim jeden stożek i go odrysowuję. Teraz biorę drugi stożek i go odrysowuję trochę ponad tym pierwszym stożkiem. Teraz rysuję kształt taki jak Simple Dimple dookoła tych kółek. Wycinam to. I małymi nożyczkami teraz wytnę te kółka w środku. Tutaj trzeba uważać, żeby się nie skaleczyć.
Gotowe? Teraz odrysuję ten kształt na kawałku tekturki znowu. I to też wycinam. Teraz należy zamocować te przezroczyste stożki do tych tekturek. Używam do tego taśmy przezroczystej i dokładnie zaklejam wszędzie dookoła. I gotowe. Teraz nasypię do tego brokatu. Nie dam go za dużo, tylko troszeczkę. Dodam jeszcze taki różowy brokat. Wystarczy. I teraz to przykryję drugim stożkiem. I ten stożek także przyklejam taśmą klejącą do tekturki. Tutaj jest bardzo ważne, żeby to było dokładnie zaklejone, bo inaczej brokat może się rozsypać. Gotowe. Tak to wygląda. I teraz w podobny sposób przygotowuję drugi stożek. Dodam tutaj trochę inny brokat. Nakładam drugi stożek i go przyklejam. Tak to teraz wygląda, jest prawie skończone. Jeszcze do tego dokleimy tą drugą tekturkę. Tutaj użyję dwustronnej taśmy klejącej i małe kawałki przyklejam wszędzie dookoła tekturki. Teraz przykładam do tego drugi kawałek tekturki i będzie to w zasadzie skończone. Jeśli chcecie, można to sobie jeszcze jakoś dekorować. Ja to po prostu dekoruję trochę czarnym markerem dookoła tych kółek. I gotowe.
No to przejdźmy teraz do drugiego Simple Dimple. Tutaj potrzebny będzie cienki papier w jasnym kolorze brązowym. Rysuję na nim dwa kółka i potem je wycinam. Teraz używam przezroczystej taśmy klejącej i zaklejam te kółka tak z góry. Kładę to do góry nogami i zakleję to kolejnym kawałkiem taśmy. Tak przygotowane kółka wycinam. Nacinam teraz kółko wzdłuż promienia i tutaj znowu będę robić stożek. Sklejam go taśmą klejącą. Jeden jest gotowy i tak samo przygotowuję drugi stożek. Tutaj też będzie potrzebna tekturka. Odrysowuję na niej te dwa stożki. I teraz dookoła nich narysuję taki kształt. Wycinam to i wycinam te kółka w środku. Teraz ten kształt narysuję jeszcze raz na tekturce i go wytnę. No i teraz oczywiście te stożki trzeba przykleić do tej tekturki. Robię to tak samo jak w pierwszym projekcie, czyli po prostu używam taśmy klejącej. I tutaj tak samo trzeba to dokładnie dookoła przykleić. Tak to wygląda z jednym stożkiem, a tak z dwoma. Używam dwustronnej taśmy klejącej do przyklejenia tych tekturek ze sobą. Jeśli chcecie, tutaj możecie użyć także kleju na gorąco albo nawet zwykłego kleju. Teraz to wystarczy pokolorować markerami albo farbami. Ja sobie tutaj rysuję misia. Można też oczywiście zrobić różne inne zwierzątka.
Jeżeli chcecie narysować coś na tych stożkach, to tutaj trzeba użyć markera permanentnego. I gotowe. Dajcie mi znać w komentarzu, która zabawka Wam się podoba bardziej. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Pa!